To przyjemne miejsce, do którego Was dzisiaj zabraliśmy, to Bielsko-Biała, dokładnie Straconka. Do zaprezentowania dom na działce o powierzchni tysiąc sto siedemdziesiąt dwa metrów. Paweł Ryś, Młynarscy Nieruchomości. Zapraszam do materiału. Budynek to sto dwadzieścia sześć metrów powierzchni użytkowej, na które składają się cztery pokoje, dwie łazienki oraz kuchnia. Nieruchomość w całości jest podpiwniczona, wyposażona w gaz, wodę, kanalizację i prąd.